Wielkanocną otrzymałem paczkę. Nie wiem co jest w paczce. O! O! O!
Taką odebrałem z paczkomatu.
O! Nawet dwa grosze siedzi
No to nie wiem, tak było.
w paczce.
To dobrze być bogaty.
I powiem, zaklejona paczka taśmą klejącą. Kto przysłał to nie wiem, bo nie ma ani adresu nic. Biorę nożyczki i obci- od- rozcinam. Jak to rozciąć?
Komisyjnie, tak?
O, o, no, o. Teraz trzeba z tej strony. No. Jedna strona doszłem. Następna.
Jak nagrywasz to tak chyba, tak?
O!
Mhm.
A mi przyszedł SMS, że promocję mam.
Pięć groszy.
Mogę drugi telefon wziąć za 260 zł. Najnowszy model z firmy.
Jeszcze dalej trzeba rozcinać. O, o, o. Dalej trzeba się dobrać się do niej. O, już. Dobrałem się.
O, jakiś liścik, to przeczytaj.
Liścik w środku był.
To jest święconka.
E, krót, krótki liścik.
Podzielimy się.
Masz Bóg, nasz Bóg Krzysztof.
No ile są?
Co, co otrzymałeś? Co to jest?
A ja wiem? Nie wiem.
To o- otwórz to, no.
Nie wiem, co to jest.
Też zaklejone.
Aha, weź otwórz. Weź otwórz.
Nożyczkami.
Jak ty mądry.
No Ja muszę za ci oddać.
Zaraz, poczekaj.
Hmm.
Co to jest, pokaż.
Nie wiadomo co. Nie wiadomo co. Wek. Od razu idzie wek.
Ja jestem uczciwym obywatelem.
Pokaż co to.
Maska, o.
A odwróć drugą, co tam napisane? Bio?
Czerwony masek.
Przyda się?
Stary długopis wypisany. Krówka. Dziękuję bardzo wam za tą, za tego człowieka ohydną paczkę. Bo to ohydna paczka. Ja z tą maską robię, tylko patrzcie. Nie ma! Nic nie ma. I to ostatnie moje nagrywanie będzie z wami. I chcę z Jackiem porozmawiać naprawdę na temat.
To zaraz porozmawiamy, dobra.
I nie mówię wam wesołych świąt, bo nie wart tego życzyć.
To nie musi być na...
Nie wart nawet. Wy jesteście nie wiadomo jak, jacy ludzie. Nie mam świąt, nie mam nic.
Krzyśku, nie płacz no. Nie płacz, Krzysiek.
No, cała lodówka jedzenia jest, kupiłeś. Miałeś sałatki kup robić, całe te. Myślisz, że ja jestem twoim sponsorem.
Ja będę zaraz w samochodzie siedzieć i tam będę
Wybacz. No, siedział wczoraj w samochodzie.
mieszkać. Wczoraj też siedziałem, do mnie zadzwonił nieznany telefon.
Bo ja nie jestem twoim sponsorem. Ja muszę co miesiąc podatki płacić, ZUS płacić, za ubezpieczenie mam.
Jakiś człowiek chciał dzwonić na policję.
Te- A ty nic nie masz.
Bo wczoraj zimno było w nocy, jak nie wiem. To wyszłem tak o, naprawdę siedziałem. 15 minut.
Ale po co?
Żeby zdechnąć. Żeby odejść.
Bo to codziennie.
Krzysiek, święta są, święta są.
Nie moje święta.
Jak nie twoje? Ja tobie zaraz zobacz, zobaczysz, co ja tobie przyniosłem.
Nie. Nie, to nie dla mnie. Ja nie będę brać.
Zaraz podzielę was tutaj. Nie płacz, Krzysiek. Są święta, msza w kościele, a ty płaczesz.
Tak, o. Tak zrobiłeś, że policja była u Pawła, a też pisał. I szukali po piwnicach, wszędzie szukali mnie.
I u jego jeszcze będzie rewizja.
O.
Też.
Przecież Wojtek się znalazł, to dlaczego ma być rewizja?
To jeszcze, jeszcze przed ja napisane, jakiego nie było.
No to po co mają przyjść teraz, skoro Wojtek już jest?
Jeszcze, jeszcze ta sprawa wiesz, nie zakończona, a najwięcej będą rewidować, ja wiem kogo. Ja wiem kogo.
Kogo?
Jednego człowieka. Ciebie nie.
Nie mnie?
Nie. I Paweł nie. Paweł już został zrewidowany. Tylko jeszcze jednego. Ale to najważniejszego.
Prokurator.
Co?
Prokurator się tobą zajmie.
Nie zajmie się.
Będziesz dokuczał tak nam.
Za, mną się nie zajmie, ale kimś się zajmie. I to prędko. Nie tylko prokurator, ale jeszcze wyższa władza zajmie się. I nie!
Co, mną? Co ty mnie straszysz?
Nie!
Policja była, powiedziała. Konkretnie powiedziała.
Przepraszam bardzo.
Chcesz wyjść na dzień, na dwa, to po prostu możesz zgłosić, żebyśmy ciebie nie ugółem nie szukali.
Nie tobą, Wojtek! Nie tobą! Nie tobą, Wojtek, nie zajmie się policja. Nie.
Dobra, ja nie jestem z tobą.
Nie.
ro- Jesteś po prostu, nie szanujesz nas, to my nie będziemy ciebie szanować.
Ja nie chcę, żeby mnie szanowaliście. Ja nie chcę. Ja chcę odejść i koniec.
Dobra, to na tyle.